A witam Was serdecznie. Znajdujemy się znowu na troszkę zapomnianym cmentarzu ewangelickim. Kilka bardzo ciekawych jeszcze napisów po niemiecku jest zachowanych. Generalnie, no, jak to w tego typu cmentarzach, historia jest gdzieś podobna. Po prostu mieszkali tu kiedyś przyjezdni ludzie, tak zwani, zwani Olendrzy, którzy się tu osiedlili i e, zajęli te gorsze rejony pod względem e, powiedzmy możliwości uprawy ziemi i tak dalej. No i mieszkali tutaj latami. Tutaj też umierali. To jest taki jeden z tych właśnie cmentarzy. Raczej yy, może za dużo już tablic nie zostało, ale no ja gdzieś mam szacunek do tego typu miejsc. To jest jeden z starszych, co widziałem, tysiąc osiemset siedemnaście, tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć. No ciekawe w formie, troszkę chyba inne niż te nasze yy, chrześcijańskie, albo może rzymskokatolickie, może w ten sposób, bo oni też byli chrześcijanami, czy protestantami, przepraszam, już czasem człowiek myli. Niemniej jednak ludzie po prostu e, wierzący. Są też po niemiecku jeszcze napisy. Na tyle, co tutaj się udało mi rozszyfrować jakieś nagrobki, to no wszystko po niemiecku.
Polskich grobów tutaj nie znalazłem, co nie oznacza oczywiście, że ich tutaj na przykład nie, nie było z jakiegoś, wiecie, powinowactwa rodzinnego, bo coś w tym rodzaju. Tu jest tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, jeżeli dobrze tu widzę. Cmentarzyk mały, ale powiem Wam szczerze, że przynajmniej z tych, które miałem okazję zwiedzać, to wygląda całkiem, całkiem. Nie ma żadnej tragedii. Po prostu stary, zapomniany, ale jeszcze niezdewastowany cmentarz. I tu trzeba po prostu pamiętać, że ci ludzie również stanowili Polskę. Tyle z tego miejsca. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.